Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii zgładzą nasz grzech. Dzieci, chodźcie bliżej. Wiem, że was jest mało, ale chodźcie tutaj. Wojtek też chodź bliżej. Dzisiaj będzie nie tak długo, dlatego że mamy Wojtka, który będzie przystępował do pierwszej Komunii Świętej, ale chciałem dzisiaj z wami znowu porozmawiać o Ewangelii. Dzisiaj jest bardzo ładny, fajny przykład. Jezus dzisiaj mówi, że Kościół, Pan Bóg i ludzie wierzący to robi taką alegorię, czyli taki przykład, który nam pomaga zrozumieć, czym jest Kościół. I do czego Pan Jezus dzisiaj przy, przyrównuje Kościół? Do czego jest Kościół podobny? Do jakiej rośliny? Jak to się nazywa? Jakie tam owoce rosną?
Jak się nazywa ta roślina? Że mamy, że Jezus jest właśnie, a my jesteśmy, siostra już wie, ja wiem, że siostra wie, ale dzieci. Jakie to owoce są i jaka to jest roślina? Halo? Tam widzę tata jeden wie z tyłu, za chwilę idę do taty. Ale Wojtek, o dobrze, winogrono, to owoce są winogrona, a ten, to, to, ta roślina to jest krzew winogrona, prawda? Który trzeba uprawiać, trzeba go przycinać i nie wiem, czy wiecie, bo one rosną w ciepłych krajach. To nie jest takie łatwe jak na przykład jabłonka, która sobie sama rośnie i jabłka nagle się pojawiają. Ale taki krzew, takie winogrono trzeba trzymać taki patyczek obok, żeby ona nie upadła i trzeba ją ładnie przycinać i troszeczkę się trzeba postarać. To nie jest takie łatwe, żeby z tego sadu takiego winogronowego były ładne owoce. Trzeba naprawdę dużo czynności zrobić. Ale Jezus mówi, my jesteśmy takimi małymi listkami, małymi gałązkami w takim ogrodzie i w takiej sadzonce, a Jezus jest korzeniem i Jezus jest tą główną rośliną, z której bierzemy soki. Miałem tutaj przynieść winogrono, ale nie ma teraz czasu na winogrono. Poza tym wczoraj nie mogłem nigdzie znaleźć, za późno się za to wziąłem. Był pierwszy maj, większość sklepów zamknięta. Dlatego przyniosłem z domu jedyny owoc, jaki miałem. Uwaga, teraz mi go Igor poda. Jeden owoc. Jeden, jedyny owoc. Co prawda to nie jest winogrono, ale no pewnie wiecie, co to jest. Ja, jabłko, nie? Cytryna. Dobrze. Słuchajcie, skąd ja wziąłem cytrynę? Skąd się bierze cytrynę? Z Biedronki. Ale wcześniej skąd się bierze? Skąd one się biorą w Biedronce? Po kolei. Zobaczmy, czy będziecie wiedzieć. Skąd się bierze w sklepie cytryna?
Z drzewa?
Z jakiegoś drzewa. A gdzie rosną cytryny? W Polsce rosną cytryny, czy w jakimś innym kraju? Jak myślicie? Kto ma pomysł? W jakimś ogrodzie widzieliście, żeby cytryny rosły? No, one rosną, słuchajcie, w ciepłych krajach, na przykład w Grecji, albo w tym, w tym kraju, gdzie się urodził Pan Jezus, czyli w Palestynie i tam właśnie, gdzie jest bardzo dużo słońca. I tak zwane owoce cytrusowe tam rosną i cytryna jest z tamtego kraju. Więc ktoś musiał pewnie ją z tamtego kraju daleko, stamtąd z daleka przywieźć. Ale no, powiedzmy, że ktoś zerwał go z, z tego krzaka. A wcześniej co się stało, żeby cytryna mogła dojrzeć? Co się musiało stać, żeby, żeby, żeby był gotowy owoc?
Ktoś musiał zasadzić?
Ktoś musiał zasadzić tą roślinkę, ale nawet jak ją zasadził z nasionka, to ona, ona rosła, ale była taka malutka. Co się z nią działo? Co się działo, zanim powstała cytryna? Jak jest mała roślinka, to jeszcze z niej nie będzie od razu takiej wielkiej cytryny, bo na pewno by jej nawet nie udźwignęła. Co się musi stać, stać, stać z tą rośliną, która jest dopiero co posadzona, żeby był owoc?
No, trzeba o nią dbać, żeby urosła.
Żeby urosła odpowiednio wysoka i zanim powstanie owoc, to z czego się biorą jeszcze owoce na drzewie?
W sensie? Nie wiem.
Co pszczoły zapylają?
Kwiaty.
Kwiaty. Muszą być kwiaty. Roślina musi zakwitnąć, pszczoły zapylają kwiaty i z tych kwiatów robią się zawiązki owoców, takie malutkie, i dopiero one, dopiero jak dojrzeją, to dopiero wtedy, zobaczcie, może być gotowy owoc. A co jeszcze potrzeba, to już kiedyś mówiliśmy, także teraz robimy powtórkę z poprzednich moich, naszych katechez. Co musi być, żeby roślina dobrze rosła? Co, co najmniej cztery rzeczy wymieńcie, żeby roślina dobrze rosła. Czego potrzebuje do dobrego wzrostu?
Wody?
Woda. Woda, bardzo dobrze. Jeden. Co jeszcze potrzebuje? Ziemia. Dobrze, musi być w glebie. Dwa. Trzecie.
Słońca.
Słońca. Trzy. Mamy trzy rzeczy. I jeszcze jedna dosyć ważna rzecz jest potrzebna. Zwłaszcza w tych ciepłych krajach trzeba o to dbać, bo tam jest tego mało. Dzisiaj jest tego dużo, jak widzicie, na dwór.
Też. Woda.
Tak jest, potrzebuje wody. Bez wody roślina nie urośnie. No dobrze, jak to się ma do naszego życia? Zobaczmy teraz coś takiego. Gdybyśmy taką cytrynę teraz na przykład podlewali na przykład płynem do mycia naczyń. Czy ona urośnie? Dlaczego?
No, no bo żeby urosła, to ona potrzebuje wody, a
A co się stanie, jak będziemy podlewać ją płynem do mycia naczyń?
to no może skisnąć, tak.
Coś się jej stanie. Pewnie będzie bardzo czysta, ale chyba nie o to chodzi z roślinami. Chyba nie do końca jej to będzie pasować. Albo na przykład, jakbyśmy tą roślinę trzymali, no co prawda będziemy ją podlewać, ale ona będzie leżała u nas na biurku, bez żadnej ziemi. Te korzenie nie, będzie, nie będą miały skąd brać tych środków różnych, takich mikro, makro elementów i tak dalej. Nie będzie chciała rosnąć. A co się stanie z taką roślinką, która będzie miała korzenie na wierzchu, nie będą w ziemi?
Zwiędnie.
Zwiędnie, bardzo dobrze. A na przykład, gdybyśmy, słuchajcie, trzymali roślinę na takim wielkim słońcu, cały, cały dzień byłaby na wielkim słońcu. Są takie kraje, właśnie te z Bliskiego Wschodu, gdzie jest cały dzień bardzo dużo słońca, jest bardzo gorąco. Co może się stać z rośliną?
Uschnie?
Może zwiędnąć bardzo dobrze, może się przypalić, tak samo czasami mówimy, prawda? I często się nie podlewa tych roślin wtedy w ciągu dnia, tylko wieczorem po zachodzie słońca. Może uschnąć bardzo szybko, jeśli nie pilnujemy też z podlewaniem. I słuchajcie, my jesteśmy takim owocem. Pan Jezus chce, żebyśmy takie owoce dawali w naszym życiu. W ogóle chce, żebyśmy my byli takim owocem. Ale do wzrostu potrzeba dobrych, zdrowych rzeczy. Możemy na przykład tak żyć, że będziemy podlewać nasze życie nie wodą czystą, tylko na przykład takim proszkiem do zmywania naczyń albo jeszcze czymś gorszym. Na przykład, nie wiem, jak będziemy siedzieć przed komputerem przez kilka godzin dziennie, to tak jakbyśmy siebie podlewali takim na przykład właśnie domestosem albo proszkiem do mycia, płynem do mycia naczyń. Na przykład, co jeszcze może być takim złym podlewaniem rośliny albo złym utrzymaniem? Z czego jeszcze możemy korzystać w życiu, co nam do końca się nie przydaje albo nawet może nam szkodzić? Tu już wchodzimy na wyższy poziom, to chyba będziemy musieli siostrę poprosić o odpowiedź. Z czego jeszcze możemy korzystać, co nam szkodzi trochę? Może nie jest takie bardzo złe, ale to nie jest wcale taka zdrowa woda i to wcale nie jest takie słońce. Na przykład jakbyśmy siedzieli przed telewizorem i oglądali od rana do wieczora bajki. No niby w bajkach nie ma nic złego, ale na przykład zamiast bajek powinniśmy no, pouczyć się, pomóc mamie, kogoś odwiedzić, nie wiem, posprzątać coś. A my oglądamy na przykład, nie wiem, całą niedzielę bajki. To tak jakbyśmy rzeczywiście byli nastawieni na takie palące słońce, na przykład właśnie, nie będziemy mieli czasu, bo oglądamy bajki. Albo na przykład teraz każdy ma swój telefon pewnie, albo większość z nas, z was. Siedzimy dużo w telefonie, oglądamy różne zdjęcia, gdzieś tam patrzymy, kto co coś do nas napisał, jesteśmy w internecie i siedzimy tak dużo, że już nie pamiętamy o innych rzeczach, tylko bardzo dużo czasu spędzamy w telefonie. Tak jakbyśmy rzeczywiście te nasze korzonki mieli na wierzchu, które się suszą, które nie są w żywej wodzie, które się nie odżywiają. I Pan Jezus mówi, musimy uważać, żeby być wszczepieni właśnie w żywą wodę, w słońce i nasze korzonki, i musimy być blisko, tak jak roślinka, która jest wszczepiona właśnie w krzewy winne. Tym jest Pan Jezus i tym jest to wszystko, co robimy właśnie duchowo. Obecność na niedzielnej mszy świętej, każda modlitwa, każde czytanie Pisma Świętego, pytanie o różne rzeczy takie związane z Panem Jezusem, dowiadywanie się, to jest tak, jakbyśmy się karmili, karmili dobrymi rzeczami. I Pan Jezus chce, żebyśmy byli dobrym owocem, nie tylko jakimś tam malutkim owocem, albo tylko roślinką, która żyje, ale nie ma z niej żadnych owoców. Pan Jezus chce, żebyśmy byli dużą rośliną, coraz mocniejszą, zdrową, piękną, ale żebyśmy mieli właśnie kwiaty i potem, żeby były z tego dobre owoce. Więc Co prawda mam tutaj cytrynę, która jest kwaśna, więc nie będziemy jej jedli, ale pomyślcie sobie, że my musimy dawać dobre owoce naszego życia. Ma, ma być to widać i my mamy być takim owocem. Jak ludzie na nas patrzą, to widzą, aha, on chyba dobrze żyje. Widać, że jest dobry dla innych, życzliwy, że jest, umie się dobrze odezwać, umie podziękować, umie poprosić, umie przeprosić, umie komuś pomóc. On jest dobrym owocem, on wydaje dobre owoce, ale nie bierze się to znikąd. Drzewko musi rosnąć w dobrej ziemi, musi mieć słońce, musi mieć wodę, musi mieć glebę. Musi mieć kogoś, kto go pielęgnuje, to drzewko. I tym kimś jest Pan Jezus, ale musi się dać pielęgnować. Dzisiaj Wojtek będzie u pierwszej Komunii Świętej, więc będzie dzisiaj znowu sobie pomoże, żeby jego wiara, żeby wydawał dobre owoce, tak jak wy, niektórzy rodzice i osoby starsze już w Kościele, a wy pewnie niedługo, będziemy mogli sobie znowu pomóc, żeby te nasze owoce były jak najlepsze. Nie takie malutkie albo jeden owoc, tylko żeby było jak najwięcej dobrych owoców w naszym życiu. Komunia Święta to jest taki duży krok do przodu, to jest taki właśnie duży, duża pomoc, żeby ta roślinka się dobrze rozwijała, żeby były dobre owoce. Dlatego się dzisiaj będziemy modlić za Wojtka, żeby dzisiaj to był taki ważny krok, dobrze przeżyty dzisiejszego dnia, kiedy przyjmie po raz pierwszy Pana Jezusa w Komunii Świętej. A wy pamiętajcie o sobie, że kiedyś jeszcze bardzo niedługo pewnie przyjdzie taki moment, że też do Komunii Świętej przyjdziecie i zrobicie kroczek do przodu, żeby wydawać w życiu dobrze, dobre owoce. To chyba wszystko. Cytrynę zabieram ze sobą, chyba nikomu jej nie dam. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą homilię, że uczestniczyliście i razem ze mną ją powiedzieliście. Dużo już rozumiecie, dużo wiecie. Wracamy na miejsce. Wojtek już się przygotowuje, niedługo będzie przyjmował komunię, a my się razem modlimy.